Liczbę dwieście dziesięć podziel na siedem składników tak, aby tworzyły one malejący ciąg arytmetyczny i największy z nich był trzy razy większy od najmniejszego składnika. Rozwiązanie tego zadania zacznijmy od wypisania wszystkich danych. Musimy liczbę dwieście dziesięć podzielić na siedem składników i te składniki mają tworzyć ciąg arytmetyczny. Czyli nasz ciąg arytmetyczny będzie się składał z siedmiu wyrazów, zatem możemy napisać, że n ma być równa siedem. Ponadto wiemy, że ma być to ciąg malejący, czyli różnica będzie ujemna, czyli napiszmy sobie również, że r ma być mniejsze od zera. No i wiemy ponadto, że największy z tych składników jest trzy razy większy od najmniejszego. Największy składnik to oczywiście będzie pierwszy wyraz ciągu, ponieważ ciąg jest malejący, czyli możemy napisać, że A jeden jest trzy razy większy od najmniejszego, a najmniejszy to jest oczywiście ostatni, czyli w tym przypadku siódmy wyraz, bo mamy siedem wyrazów, czyli A siedem. A ponadto jeszcze wiem, że suma wszystkich składników jest równa dwieście dziesięć, czyli napiszmy, że S siedem, suma siedmiu wyrazów ciągów, ciągu jest równa dwieście dziesięć. Spróbujmy teraz na podstawie tych wszystkich informacji czegoś się dowiedzieć więcej o tym ciągu. No i najlepiej to będzie zrobić po prostu zapisując wzór na sumę ciągu arytmetycznego. Suma ciągu arytmetycznego jest w postaci pierwszy wyraz ciągu plus ostatni, czyli A jeden plus A siedem. A siedem możemy sobie wyliczyć z tego równania. Z niego wynika, że A siedem jest równe jednej trzeciej A jeden, czyli mamy A jeden plus A siedem, czyli jedna trzecia A jeden, dzielone na dwa razy liczba wyrazów, czyli razy siedem, i to ma być równe według treści zadania dwieście dziesięć. Rozwiązujemy zatem takie równanie i wyjdzie nam A jeden. A możemy podzielić na początku to równanie stronami przez siedem. Na górze tutaj w liczniku otrzymamy A jeden plus jedna trzecia A jeden to będzie cztery trzecie A jeden, podzielić na dwa równa się dwieście dziesięć na siedem to jest po prostu trzydzieści. Teraz mnożymy równanie stronami przez dwa, otrzymując cztery trzecie A jeden równa się sześćdziesiąt, czyli A jeden jest równe sześćdziesiąt razy trzy czwarte, cztery z sześćdziesiątką się skraca, tu zostaje jeden, tu piętnaście, czyli A jeden jest równe piętnaście razy trzy, czyli czterdzieści pięć. A gdy znamy już A jeden, no to możemy sobie policzyć ostatni wyraz tego ciągu, siódmy wyraz, czyli piszemy, że z tego wynika, że A siedem jest równe jedna trzecia A jeden, czyli jedna trzecia razy czterdzieści pięć, to się równa po prostu piętnaście, czyli już mamy wyznaczony pierwszy i ostatni wyraz tego ciągu. Wyznaczmy sobie może jeszcze różnicę tego ciągu R, czyli zapiszmy, że pierwszy wyraz A jeden plus sześć R-ów to będzie wyraz siódmy, czyli A siedem.
Zatem czterdzieści pięć plus sześć r równa się piętnaście, czyli sześć r jest równe minus trzydzieści. No i z tego wynika, że r musi być równe minus pięć. No i teraz, gdy znamy już pierwszy wyraz ciągu oraz różnicę tego ciągu, wszystko się zgadza, miała być mniejsza od zera, ciąg jest malejący, czyli r równa się minus pięć spełnia to założenie. No to możemy wypisać te siedem składników. Pierwszy składnik to czterdzieści pięć, czyli piszemy odpowiedź. Pierwszy składnik czterdzieści pięć, następny składnik jest o pięć mniejszy, czyli jest równy czterdzieści, następnie trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia pięć, dwadzieścia i ostatni siódmy składnik jest równy piętnaście.